Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Mam dzisiaj dla Was pomysł na tabliczkę na drzwi z imieniem z masy piankowej. Już Wam pokazuję, co będzie nam potrzebne. Będzie nam potrzebna kartka papieru oraz ołówek, którym naszkicuję imię, a także masa piankowa. Tutaj mam trzy kolory: różowy, żółty oraz fioletowy. I zaczynam od naszkicowania imienia. A teraz po kolei wyklejam trzema różnymi kolorami to imię takimi małymi punkcikami z masy piankowej. Masa piankowa ma tą zaletę, że dosyć dobrze trzyma się papieru i wysycha w ciągu 2-3 dni. Równomiernie rozkładam właśnie te punkciki z masy piankowej. I moja Ela jest już gotowa. W ciągu 2-3 dni masa powinna wyschnąć i stwardnieć. Na ten czas trzeba odłożyć kartkę papieru. Mam nadzieję, że mój pomysł się Wam podobał. Jak widzicie, jest bardzo prosty. Możemy coś takiego dać w prezencie. Możemy powiesić na własnych drzwiach i zrobić karteczkę z własnym imieniem. Zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału oraz oglądania innych naszych filmików. Cześć!